Wyobraźcie sobie scenę, w której jedna z najważniejszych postaci współczesnej muzyki, K R Z S T O F Zalewski, staje na scenie Męskiego Grania dwa tysiące dwudziestego piątego. W jego rękach flagi Palestyny, a w jego sercu emocje, które nie dają mu spokoju. Ten moment nie był tylko kolejnym występem artysty, lecz manifestem. Sytuacja, która na naszych oczach rozgrywa się w Izraelu i strefie Gazy, stała się dla Zalewskiego impulsem do przerwania koncertu, aby zwrócić uwagę na tragiczne wydarzenia, które mają miejsce w tamtym regionie. Jego słowa do zgromadzonej publiczności były pełne pasji, prostoty i szczerości. Zalewski ma odwagę wyrażać opinie na temat ważnych spraw politycznych i społecznych, co czyni go jednym z nielicznych artystów, którzy nie boją się stawać w obronie praw człowieka. Podczas Męskiego Grania w Warszawie artysta zdobył uwagę nie tylko swoją muzyką, ale także symboliką, jaką niosła jego koszulka z flagą Palestyny. Konflikt izraelsko-palestyński, który trwa od końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, był w tym momencie doskonale widoczny, a Zalewski, nie kryjąc emocji, jasno wyraził swoje stanowisko. Podczas swojego sobotniego występu artysta odważnie podkreślił, że aktu głosu w tak istotnych kwestiach nie można pomijać. To, co wydarzyło się na scenie, przypomniało zebranym, że za każdą piosenką kryje się historia, historia, która w przypadku Palestyny przesiąknięta jest cierpieniem i walką o godność. Niezapomniana chwila, w której Zalewski jasno powiedział, że jego koszulka z flagą Palestyny nie ma na celu uprawiania polityki w tradycyjnym sensie, ale ma na celu zwrócenie uwagi na ludobójstwo, które dzieje się na naszych oczach. Warto zauważyć, że Zalewski od dawna angażuje się w takie tematy, a jego występy stają się platformą do głoszenia ważnych idei i wartości. Nie bez powodu, jego występy na Męskim Graniu, inne koncerty, w których bierze udział, są często opatrzone przekonywującymi komunikatami. Jak sam zaznaczył, nie mówi o prywatnych opiniach, lecz o realnych problemach, które powinny dotyczyć nas wszystkich. Po koncercie w Krakowie artysta za pośrednictwem Instagrama podzielił się z fanami zdjęciami z tego wyjątkowego wieczoru. Opis, który je opatrzył, był nie tylko wspomnieniem, ale i sygnałem, że sztuka ma moc, aby inspirować do działania i otwierać oczy na otaczający nas świat. K R Z S T O F Zalewski w ostatnich latach udowodnił, że muzyka to nie tylko rozrywka, ale również narzędzie do zmiany i walki o sprawiedliwość. Każdy jego występ to krok w kierunku większej świadomości społecznej, zarówno dla niego, jak i dla jego fanów. W czasach, gdy jak nigdy wcześniej potrzebujemy głosów, które będą stawały w obronie słabszych, artysta z pewnością nie przestanie walczyć.